Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Graba i jesteśmy znowu w mojej kuchni, jak zapewne widzicie. I pogotujemy sobie, chociaż może to, to nie będzie takie gotowanie typu mm, smażenie czy coś, ale zrobimy sobie taką małą sałatkę, którą można właśnie szybciutko przyrządzić i sobie mm, elegancko, smacznie zjeść. Ta sałatka to sałatka tysiąc wysp, troszeczkę zmodyfikowana przeze mnie. Także zapraszam do oglądania i mm, zobaczmy, co jest potrzebne do przygotowania tej sałatki. Ok, już mniej więcej widzicie, to jest dość prosta sałatka, yy, która, która właściwie nie wymaga dużego nakładu pracy i szybciutko, myślę, to zrobimy. Yy, potrzebne jest jakieś mięsko, bardzo dobrze działa szynka konserwowa, ale ja sobie akurat zrobię z kabanosami. Mam ich trochę, lubię kabanosy, więc, więc to będzie moje główne mięsko. Potrzebne jest, jest nam również troszeczkę serka, yy, kukurydza oraz pomidorek. Ja jeszcze modyfikuję tę sałatkę tak, że dodaję po prostu makaron taki nudle. Można kupić ten sam makaron, tylko że chyba troszeczkę drożej wyjdzie niż kupno na przykład takiej zupki chińskiej. Wiecie co, ja od razu e, może już e, muszę dodać, dodać tego wifona, bo mam zagrzaną wodę, to jest wrzątek, ale już tyle ona leży, że już pewnie jest zimna. Nie, dobra, jeszcze makaronem się zrobi. No dobra, to przejdźmy do przygotowania. Whee! Okej, tak jak mówiłem, dodajmy najpierw tego wifona tutaj do wody, tak żeby ten makaronik nam się zagotował. Ja nie wiem, czy tu będę za dużo właściwie mówił o tym, o tym procesie przygotowania tej sałatki. Kurde, nie mogę otworzyć. Bo to jest właściwie żadna, żadna filozofia, tutaj tylko wszystko trzeba pokroić i dodać. Natomiast a propos makaronu, możecie go wrzucić w takiej formie, czyli nie łamiąc go. On wtedy jest taki bardzo długi, bardzo się ciągnie, ale czasami to wkurza troszeczkę. Ja go trochę tak chociaż, chociaż tak go troszeczkę poskracam, bo po prostu jest ciężko go wtedy e, ugryźć, bo on jest taki długi, ciągnący się e, i jest kłopot. I zostawiamy właściwie tego wifona tutaj na chwilę, e, niech on się sobie tutaj, ten makaron, zagotuje i będziemy go dodawać do, e, do sałatki. Słuchajcie, ja tak myślałem dzisiaj, taki luźny temat. Ja wstałem sobie tak wcześniej, dlatego dzisiaj też robimy może takie bardziej śniadaniowo-kolacjowe danie niż, niż obiadowe. Ja tego wifona gdzieś położę. Tutaj niech on leży. Ktoś do mnie dzwoni, ale już nie mam czasu odebrać. E, wstałem dzisiaj wcześniej, bo jest godzina dziesiąta. No to ja wstałem przed, e, przed dziewiątą. Zrobiłem zakupki i pomyślałem, jeszcze śniadania nie jadłem, więc pomyślałem, że zrobimy właśnie e, zrobimy taki, takie śniadanko sobie. Nie zawsze musi być przecież danie jakieś tam obiadowe, prawda? Słuchajcie, może trochę się przesunę. Może tak będzie.
Lepiej. E, słuchajcie, pomyślałem, że pogadamy sobie o właściwie o pogodzie, czyli tak o wszystkim i o niczym. No bo tutaj już chyba jeden z ostatnich takich słonecznych dni, e, słonecznych dni tutaj w Suwałkach. Zaraz niestety zacznie się jesień, więc będzie, będzie troszeczkę już, kurczę, gorzej. A ja jestem, kurczę, strasznie, strasznie ciepłolubny. A wiecie co, może będziemy kroili sobie tak pod skosem, będzie troszeczkę lepiej. Ja jestem strasznie ciepłolubny, ja uwielbiam lato, uwielbiam ciepło i, i no, jednak jak słońce świeci, to człowiek zawsze, e, zawsze jakoś tam troszeczkę lepiej się czuje, prawda? Chociaż może też nie każdy, e, no ale <laughs> akurat w moim przypadku jak nie ma słońca, gdzieś tam w zimę, w jesień, jak przez parę dni nie ma takiego porządnego słońca, to jest po prostu masakra. Potem jak wyjdzie, to, to ja po prostu aż, aż czuję, że odżywam naprawdę, więc, więc mi to będzie... No strasznie, ja nie lubię te chlapy, zimno, mokro, ślisko. Ble, to jest masakra. No poza tym u mnie też dochodzi jeszcze inny czynnik, e, jako kierowca. E, no to dla mnie zima jest fatalnym okresem, bo to trzeba cały czas samochód odśnieżać, e, to trzeba uważać jeszcze bardziej na drodze, są śliskie drogi, często nieodśnieżone, jakieś, e, no masakra, to samochód nie odpali, to z akumulatorem problemy. No to, to jest strasznie kłopotliwe dla kierowców i tego nie lubię, ale oczywiście też i dla osób, które gdzieś tam się uczą, czy studiują, czy podróżują komunikacją miejską, kurczę, to, to czekanie na te autobusy w taką pogodę straszną, no to też, też nie jest, nie jest nic przyjemnego i wiem, sam to przechodziłem na pierwszym roku studiów, kiedy jeszcze nie miałem samochodu. Czekajcie, wezmę jeszcze trochę kabanosa. Kiedy nie miałem samochodu na studiach, bo nie brałem na pierwszym roku mm, samochodu i kurde, kiedy przyszło mi czekać na autobus, na przystanku, kurde, w deszcz, w zawieruchę jakąś ten, to jest no, no masakra, no zresztą pewnie sami wiecie, jak to wygląda, więc no naprawdę nic, nic przyjemnego, powiem wam szczerze. Także no niestety samochód to jest też większy koszt, ale też i większa wygoda i, i naprawdę doceniłem to, kiedy od razu po zajęciach mogę wsiąść sobie w samochodzik, e, włączyć ogrzewanie na full, powiedzmy, i nie czekając na nic jechać e, prosto do domku, tak? Także to jest no niewątpliwy atut, który, który się ceni, no, no mówię, jeszcze w lato to może pół biedy, chociaż też, kurde, w takim czasami upale czekać na tych przystankach gdzieś tam często nieosłoniętych czy coś, no to też często bywa, e, bywa kłopotliwe, no nie powiem, bywa kłopotliwe. Kurczę, tak myślę, na początku nie pokazałem jeszcze. Tutaj sos tysiąca wysp byłby niczym bez sosu tysiąca... Znaczy Boże, sałatka tysiąca wysp by była niczym bez e, sosu tysiąca wysp, a to zrobimy sobie bardzo prosto z keczupu i z majonezu, także myślę, Czekajcie, może przesunę. Także myślę, że tutaj nie powinno być z tym problemu, to jeszcze zresztą potem e, pokażę. No i tak jak mówię, taka pogoda, kurczę, wczoraj, wczoraj pojechałem na, nad jeziorko, sobie troszeczkę jeszcze posiedziałem na tym słoneczku, poodpoczywałem, pochilloutowałem się, także naprawdę bardzo, bardzo fajne i szkoda, że to już takie ostatnie przebłyski, no ale kurczę, mamy streamy, e, także jakoś ten czas, miejmy nadzieję, szybko zleci i e, będziemy mogli znów potem cieszyć się latem. Chociaż w sumie niektórzy się cieszą, myślę, tacy zapaleni progamerzy, to o dobrze, słońce nie będzie świeciło w okno w końcu, albo ten, e, taka pogoda, to nie, nie, nie idę, gram w Lola, czy co tam innego. Więc, więc to właściwie jesień, zima to jest, to są pory, pory roku dla graczy. Zresztą też będzie sporo, sporo fajnych premier. No i chyba przede wszystkim, kurczę, premiera PlayStation cztery, tak? Która tutaj, mam nadzieję, zrobi, zrobi dużą furorę. No, będzie, będzie nieźle. Ja kupuję, co zresztą wiecie, także będą streamy z konsoli na pewno. E, słuchajcie, tak jeszcze się zastanawiałem. Tak jeszcze się zastanawiałem. Aha, tutaj może a propos pomidorków. Ja akurat kupuję te małe, bo po prostu szybciutko, widzicie, je kroję, tylko ciach, ciach. E, czy na pół, czy na cztery, a z dużym, z dużym pomidorem to już by było troszeczkę więcej roboty. Dlatego ja sobie często lubię te małe kupować do, do, do sałatek, także to wasza preferencja oczywiście. Te małe może troszeczkę taki inny smaczek mają, no ale pomidor to pomidor. Także myślę, że nie powinno być problemu. A propos, a propos jeszcze tej naszej konwencji tutaj gotowania, bo też dostaję od was dużo komentarzy właśnie jak to robić, czy skracać te filmy, czy nie. Zastanawiałem się, czy nie byłoby fajnie, na przykład, no bo ja tutaj w sumie często, jak, jak teraz gotuję, to poruszam tematy, które mógłbym poruszyć na vlogu i potem, kurczę, się boję, żeby na przykład nie było, nie było tak, że ja na vlogu nie będę miał o czym mówić, bo już dużo kwestii poruszyłem tutaj przy gotowaniu i potem jest, jest kłopot, tak? Dlatego się zastanawiałem, czy na przykład nie zrobić tak, że gotując yy, będę na przykład poruszał tematy tylko związane na przykład z grami. Będę rozmawiał na temat gier, tego, czy coś tam przeszedłem, Boże, przeszedłem, co, co przeszłem, tak? Boże, przeszłem, dobrze. E, <laughs> przeszedłem. E, albo jakichś tam nadchodzących premier, czy na co ja czekam, i tak dalej i tak dalej. To by była taka, kurczę, gamerska kuchnia właściwie. E, ale może warto by było pomyśleć, no bo mówię, ja żebym się nie wypalił, kurczę, z tymi tematami tutaj i potem nie będę miał o czym gadać na vlogu, no bo o kurczę, to już powiedziałem przy gotowaniu, to też, to tamto, to to i to. Także, także wiecie, może warto by było pomyśleć. Dobra, tak wygląda na razie nasza sałatka. Damy tutaj teraz jeszcze trochę kukurydzy i zaraz będziemy robić sos i dodamy makaron, bo już widzę, że się prawie zrobił. Dobra, odcedźmy kukurydzę. Ostatnio mówiliście, że Boże, on wylewa sok z kukurydzy, jak tak można? Kurczę, ja nie wiem, taką zalewę naprawdę lubicie? No to jest zwykła woda. Z... Ach, kto chce? Naleję do szklanki zaraz.
Dobra. Nie będę, nie będę odcedzał całego, a spróbuję. Niam. Mm. Kukurydzę to ja lubię. Nie będę odcedzał całego, bo potem jak schowam do lodówki, to ta kukurydza jak nie jest w zalewie, to, to strasznie się, yy, strasznie się potem z, z tego, jest sucha po prostu, no. I jest dupka. Dobra. Okej. Także mieszamy tę naszą sałatkę. Pewnie mi połowa wypadnie podczas mieszania, a zaraz jeszcze ten makaron dodam, to w ogóle będzie, będą cudawianki na kiju. Okej. Dobra, damy radę. No i makaron. Teraz trzeba dodać, czy on już jest mięciutki. Jest, już się właściwie zrobił. Więc go dodajemy tutaj. Tak jak mówię, jak, jak go nie połamiecie na przykład w ogóle, nawet jeszcze drobniej, no to on będzie taki strasznie ciągnący i czasami będzie kłopot po prostu, żeby go, żeby go tutaj nabić na widelec. Będzie się albo ciągnął, albo uciekał, albo nie wiadomo, co jeszcze będzie robił. Dobra. Bierzmy ten. A, i też jeszcze za, tam często mówicie, że Boże, jaka porcja, coś tam, że, że ten. Musicie pamiętać, że, że u mnie jednak w domu są trzy osoby, także ja często też to, co robię, robię po prostu dla całej rodziny, więc a, a to, że nakładam dużo na talerz, to nie znaczy, że wszystko zjadam, bo część sobie potem zostawiam, odgrzewam gdzieś tam na później, więc to też nie jest, też nie jest tak. No dobra, mamy już i makaron nałożony. Tak to wygląda, trzeba to jeszcze wymieszać. Naprawdę, ja bardzo lubię, to jest taka szybka sałatka i mówię, generalnie sałatka Tysiąca Wysp jest bez tego makaronu i ona jest właśnie z szynką konserwową, z pomidorem, z kukurydzą i z serem. No ja sobie tak dodaję, nie, nie jem do tego bułki, tylko sobie daję ten makaron nudle i to też bardzo fajnie wszystko działa. Także polecam Wam albo spróbować tą moją wersję, albo tą standardową i myślę, że będziecie e, zadowoleni. Dobra, teraz pora dodać jeszcze sos, czyli zrobimy to przy pomocy zwykłego majonezu i keczupu. Dobra, gdzie to mamy? E, ba, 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 ba. Jest i jest. To już też właściwie kwestia indywidualna. Ja już nawet właściwie tej sałatki, sałatki nawet właściwie nie doprawiam. Dobra. Nie doprawiam, tylko, tylko właśnie dam e, keczup, majonez. Ups! That escalated quickly. Tak, wyciskanie keczupu czasami bywa bardzo, bardzo niezręczne. Szczególnie gdzieś tam w towarzystwie.
Dobra. Się zastanawiam, czy nie lepiej by było mieszać tego, kiedy nie ma makaronu, bo ten makaron strasznie, strasznie ten sos wchłania, że tak powiem, i ciężko jest potem te warzywa wymieszać. O, that escalated quickly. Wiedziałem, że wypadnie. Dobra, no nic. Może tego nie było widać. A, widać. Uświniony stół. Kamil Durczok byłby zawiedziony. No ale dobra. Nic tam już nie będziemy ubolewać. I co? I właściwie chyba, chyba tyle. Bo już tutaj to nabiera kształtów i kolorów.
Okej, zostałem troszeczkę strollowany przez aparat, ponieważ padła mi bateria. Tak czy siak, dzięki Wam bardzo za dzisiejszy odcinek. Życzę Wam smacznego i czekam oczywiście na Wasze komentarze i opinie. Trzymajcie się, hej!